Ale ja wiem, ale <laughs> długo mnie nie było, ja przepraszam za tą przerwę ogólnie, ale wiecie, jak to wakacje, gdzieś jedzie, nie wyrabiam się po prostu z filmem na zapas i tak dalej, ale staram się jak mogę. Odcinki teraz będą co trzy dni, także subujcie z dzwonem i będziecie wszystko wiedzieć. No i witam, moi drodzy, dzisiaj będą, moi drodzy, eksperymenty. Tak, eksperymenty, piękne, ciekawe eksperymenty jak zawsze. Chcecie więcej? Łapeczka do góry się należy. <laughs> osiem tysięcy łapek i nagram dla was z bomby oczywiście kolejny film, dlatego zostawcie łapeczkę, na luzie dacie radę. Na ekranie, albo w tym miejscu, tu, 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 w tym miejscu, moi drodzy, na ekranie trzech ostatnich obserwujących. Chcecie się pojawić na ekranie? No to mnie zaobserwujcie. Dziękuję wszystkim oczywiście. Ja wiem, moi drodzy, że dużo osób z was chciałoby rozpocząć swoją przygodę na YouTubie. No to, mój drogi, masz szansę. Możesz już teraz zacząć swoją przygodę razem, moi drodzy, z Filmorą dziewięć. No ale co to jest Filmora dziewięć? Moi drodzy, jest to program, oprogramowanie do montażu filmików. Na Windows, na Macach, ja, jak kto woli. A jeśli ktoś nie ma komputera, no to na telefonie również jest aplikacja. No jeśli chyba, że ktoś komputerka nie ma, ale bez problemu, nawet z aplikacją, moi drodzy, na telefon Filmora Go. Także na każdym urządzeniu można rozpocząć swoją przygodę tak naprawdę. Posiada ogrom przejść, efektów, efekty specjalne, wiecie, to jest najlepsze w filmach chyba, nie? <laughs> Które są naprawdę proste w użyciu. Nie miałem okazji korzystać z tego oprogramowania wcześniej, bo montowałem filmy w Adobe, ale, moi drodzy, wystarczyło mi tylko kilka minut, żeby zapoznać się właśnie z tym programem i naprawdę w stanie jest go każdy ogarnąć. A jeśli te efekty wam nie wystarczają, to nawet są efekty, moi drodzy, jeszcze dodatkowe na stronie, które można pobrać oczywiście, na stronie Filmstocks. I jeśli nawet tam będzie za mało, to, moi drodzy, te efekty są aktualizowane co, co tydzień, czyli co tydzień są nowe efekty. Więc nie ma na co czekać. Chcesz się zabawić, moi drodzy, w YouTube? To jest ten czas, być, bądź kreatywny i zacznij swoją przygodę. Filmorę możesz pobrać oczywiście z linku w opisie, z nielimitowaną, ale wersją próbną. Także łatwo się będzie nauczyć. No nic, przyjaciele, zapraszam was do odcinka. Pierwsze co to mamy samochodzik. Ostatnio był taki samochód z coli, tu mamy z Fanty, czyli po prostu tak jakby zmiana <laughs> koloru, serio. No dobrze, ale zobaczymy, może... Może wywali jakieś salto, może będzie ciekawie, sprawdźmy to. Jedno, jeden Mentos tylko! Czemu jeden Mentos tylko? Ojej, a w sumie, ej, w miarę jest w sumie ta petarda. Myślałem, że to w ogóle nie poleci jakoś. Jak on jeszcze trzymał to tak w locie, jakby to miało polecieć na Marsa, kurde. W miarę poleciało. Kurde, nie szkoda mu telefonu. Czemu tak blisko telefonu? Zamiast kupić se GoPro, hop se iPhone'em nagrywa. Kiedyś to były Hot Wheelsy, teraz mamy samochody z Fanty. Co to jest? <gasps> To jest hopek Lego z metal... z tego, z wylanego metalu jakiegoś. Jaki ładniusi. Słodziaśny, czemu? O, ta, a. Kiedyś, moi drodzy, był nóż nagrzany do tysiąca stopni, tym razem mamy łyżkę nagrzaną do tysiąca stopni. <laughs> A, to będzie roztapiane. Jak to się szybko topi! Ale jak, a, jakby miał z głową coś. Jak to zarąbiście wygląda.
To jest ta rtęć czy jakoś tak, nie? Ten metal. Ale to było kozackie, ty. Żal tego hopka. Szmina? Szmina dla kobiet. I co? I będzie topiona ta szmina prawdopodobnie. Jak to dziwnie wygląda. Ale satysfakcja. Teraz się jakiś trójząb z tego zrobił. <laughs> Ja nie, takich eksperymencików nie było i powiem szczerze, satysfakcja. Bra- brakowało mi tego, szczerze, naprawdę brakowało mi tego. Ja to się topi do środka tam. Ale nie, ja myślałem, że ten plastik przytopił, ale nie, nie. O, jest. <laughs> O, Stretch Armstrong, czy jak to się tam nazywało? To jest ta zabawka, która się rozciąga, która jest niby, niby niezniszczalna, nie? Muskularny wielki goryl. Co on z tym będzie robił? Ostatnio to on wszystko z nim robił. Do prasy hydraulicznej, lawę na to wylewał. Oj, a lawę będzie wylewał. A to nie, to lawę chyba nie widziałem, jak wylewał. Lawę nie, no. Widziałem, jak go nabijał na kolce, ale... Oj, lawę to jeszcze nie. A, będzie go taplał w tym. <laughs> O nie, zatopi go w lawie. To jest smutne. Bra- brakuje mi tego Armstronga. Normalnie go wrzuca tam. Biedny Blondi. Od, <laughs> jak się odbiły te stopy. Ale to chyba nawet, nie wiem, czy to widziałem. Ja mam wrażenie, że właśnie widziałem, jak Armstronga wrzucali do czegoś takiego. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dajcie znać, moi drodzy, w komentarzu, czy to było. Nowego już wrzuć chłopa, kurde, podpala, jakie tortury mu robi. O, dzień dobry. <laughs> Jaka fajna, fajne jacuzzi. Fajne jacuzzi. O, jak ale ciepło. Mm, jak dobrze. O Boże, biedaczek. O Jezus, kościotrup z niego zostanie tylko. Jak to się jara, ten plastik, fuj, śmierci tam pewnie chińszczyzną. Co z niego zostało? Wungiel! <laughs> Wungiel, wungiel z niego został, nic więcej. O, a, to jest, kurde, zapomniałem, no, czerwony ptak z Angry Birdsów i do prasy, to jest plastelina. Jak to się spłaszczy, tak, ta, takie wybrzuszenie poleci, takie pstryk. O, mówiłem. <laughs> A nie mówiłem! Jak to się mówi? A nie mówiłem. Plastelina. O, to oczy, co się z tymi oczami zrobiło. Patelnią w łeb, no dobra, mamy patelnię. Aha, olej zwykły po prostu. Co, będzie smażył coś? Pa, jajo będzie se robił. A on sobie pewnie jajecznicę będzie chciał zrobić, kurde, na jakimś tym. Albo jajka po prostu. Na, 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 na czymś dziwnym to postawi po prostu. A na lawie, na lawie, tak? Czekaj. Super, pokazujesz nam kijak który, do, który, do wyjmowania lawy, super. Ekstra. Ciekawe, czy tą patelnię po prostu nad tym postawi. Zobaczymy. A, będzie wykopała norę. sto procent. A nie! A on tylko wleje lekko. Ale to nie będzie długo ciepłe, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Na razie to bulgocze, ale to dziwnie wygląda jak taki s... O Jezu, jak szybko się jaja robią, ty!
Przecież to się spalą te jajka, weź, rób coś z nimi. <laughs> Aha, jaja se zrobił na lawie, na piasku. Widzicie, każdy sobie da radę w życiu. No, tylko to jaja nie będą chyba zbyt smaczne, co? Tak mi się przynajmniej wydaje. O, kto wie, może będą normalnie smakować. Nie, zje se normalnie je chyba. No pewnie, że se wdupi. <laughs> Opitoli se jajo. Mentosy? No ja, mentosy. Weźcie coś kreatywnego, proszę. Creative. Baniak coli oraz baniak mentosów. Co, z balonem coś? Będzie je łączyć? Może połączy te baniaki, powstanie bomba atomowa. Może balony połączy. Na razie kole. Aha, dobra, już wiem, jak to będzie wyglądać. A to może być dobre, bo te balony się zarąbiście dmuchają, tylko tam musi, kurde, jeszcze ten płyn do naczyń być wlany. A wtedy robi się dynamit. Kupują? A na razie to zakręcił. I teraz? Pompuje się. Znowu ta piana wyleci, sto procent. Piana wyleci jak nic, no wiedziałem. I, to, i, i takie rzeczy nie, nie dzieją się normalnie. O, widzisz, że płyn do naczyń tam został znowu dany. Ale to, ja to mogę wiecznie oglądać. Co jak co, ja już to widziałem bardzo dużo razy, ale <laughs> mi się to tak podoba. I patrzcie, to się rozrasta jak taki wulkan. Pasta do zębów versus lawa. Tyle koleg- kolegejtów znowu. No dobra, może nie aż tyle, co ostatnio przejeżdżał sto takich pas samochodem, ale... Pak, to się dziwnie ten... Jak to się odbija od tych past. Takie bąbelki powstały. No nie, zaczęło się jarać. Zaczęło się jarać. Ale tam musi być teraz miętowo. <laughs> Nie, buty, ale dobra, to są buty z Chińczyka, spoko. Ale nie, w sumie i tak żal. Nie, no szkoda takich butów, kurde. Mógł rozwalić już pastę do zębów. W tych butach mógł ktoś chodzić, tak? To jest smutne. Zawsze jak się widzi takie niszczenie takich przedmiotów, to się myśli o tych najbiedniejszych. Mi, to, mi, mi jest wtedy przykro. Ja nie, nie wiem, czemu tak mam. Mały balonik co z orbizami jakimiś, czy z jakimś płynem do naczyń. Zielony, zielony, to mój brat. <laughs> To mój brat. <laughs> Kurde, jakiś rządek se postawił chłop. No dobra, ale to tu musisz z całym impetem wjechać, żeby to był, żeby był efekt, tak? Proszę, nie wolno. Dobra, to wyglądało bardzo słabo, może slow-mo to jakoś ratuje. No, tęcza, o teraz fajnie, to taka tęcza się zrobiła niby, ale... Liczyłem na więcej, powiem tak, liczyłem na więcej. <laughs> A to jest lód! To jest lód chyba, nie? Tak? Dobrze mówię? No tak. O, jaki ładny kloc z lodu. Gdzie on, gdzie on taki kloc zrobił, ty? Fajną dupną zamrażarkę musiał mieć, żeby taki kloc se zrobić. <laughs> Lawę będzie wylewał na lód. Mega zimne z mega ciepłym. Będzie połączenie i będzie... Armata. <laughs> Ja jestem ciekaw, co się stanie. W sensie, no wiadomo, że to się będzie topić, ale w jakim tempie?
O, ale dziwne, taka woda się z tego robi momentalnie. Ale szczerze, woda wygrywa tak, nie? Z ogniem. <laughs> No oczywiście, że tak. Przecież woda gasi ogień. Cs, gasi go jak... O, wlewa do środka teraz! Coś się będzie działo, czy... <gasps> Dołem to wyleciało! To przetopiło! O nie, dołem przyleciało, nie mogę. No, i takie dziurki porobiły też. Ale głębokie, ty. Jak to dobrze wygląda, jak... Jakby meteoryt wpadł w wodę. Takie z, jak zwolniony ten, albo zatrzymany czas. Patrz jak to z, z bliska, jak fajnie to wyglądało. Nadal dręczy ten lód, on już ledwo zipie, ty, zostaw go. Zostaw sobie go do coli. Jak wylał całe. Strasznie szary ten lód teraz jest, nie? <laughs> Zszarzał. O Boże, a mu to wypadło w ogóle. Ale ten lód dziwnie wygląda, strasznie taki niebieski jest w środku, a z zewnątrz jest taki szary, jak z popiołu. Co to jest, ser? <laughs> On daje ser do... A, jeszcze do takiej. Ale będą wiórki z sera. I na kanapkę, a to jest zarąbiste, pa. I na kanapkę takie. Jak te paluszki serowe takie, co są w sklepach. <laughs> Normalnie, jak, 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 jak chcecie takie paluszki, siema, można wszamać. <laughs> Zjadz se to. Nie, ale dlaczego plastilinę w tym? W tosterze, czy... Czy no to toster jest raczej. Jak to wygląda? Biedny, biedaczyna. A tego nie wyczyścisz, to ja już tam kana kanapek bym nie zrobił, nie? To jest na jednorazowo to uży użyte. Moi drodzy, ja wam najserdeczniej w świecie dziękuję za oglądanie. Dawno muszę się w ogóle przyzwyczaić do, z powrotem do nagrywania komentarzy i eksperymencików i tak dalej, bo wypadłem z formy. <laughs> Ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się oczywiście spodobał. Zostawcie subika na kanale, zostawcie łapeczkę do góry. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i widzimy się już za trzy dni, tak? Co trzy dni teraz filmiki, także śledźcie na bieżąco. Potem znowu może wrócimy, że będą co dwa dni, ale motywujcie, a zrobię to dla was z pstryknięciem palca. <laughs> Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i hej!